To jest świeżość.
Rysujesz mapę?
Tak, tylko muszę z Michałem zobaczyć, jak to wygląda. Wesołowski i na rogu auto.
<laughs> Dopóki będziesz nazywał wejście.
Czekajcie, to wy za dużo kółek pobiegliście ostatnio?
Tak, raz, no.
4? Tak, bo to 3 są na kilometr.
Tak. Ale nic nie dzieliliśmy praktycznie, tam wiesz, na spontanie. Ja na ski 600 metrów ciągiem, tak? Po 1,22 tempo umarłem już, już mnie nie było.
No.
Sucho mu się zrobiło, mówi. Sucho mi było.
Ty, ja...
Ale nic nie analizowaliście na przykład tych, czy to najlepsze ze świata?
Nie, nie,
Jak oni to dzielą?
<laughs> Oni nas analizowali, nie
szliśmy na ogień. No. Tak,
Ale a mówię o teraz
chuj.
<laughs> tak jest.
też.
Nie, teraz już mamy.
Aha.
Patrz.
Ale zobaczcie, jaki opalony, co? Jeszcze białą koszulkę włożył.
No bo na Marbelli.
Kurde.
Człowieku, łapa siedzi.
Ale...
Przykryję wstyd.
To nieważne.
Nieważne jak kończysz.
A, Nieważne, jak kończysz.
Ważne jak zaczynasz. Potem wybiegasz stąd i dopiero za trzecim razem wbijasz, czyli raz, dwa i za trzecim wchodzisz.
Cześć, Mieszko.
Raz, dwa i za trzecim.
<laughs> Patrz, patrz, patrz.
Wojanek!
Biegniesz, pierwszy raz mijasz, raz. Biegniesz, biegniesz, drugi raz mijasz, dwa.
I Wojanka.
I teraz za trzecim wchodzisz, esa.
Teraz.
Tak.
Ty zrób 400, później ja zrobię 400 i dochodzisz
Nie, nie, to za długo będzie, bo będziesz się nudził. 200? Czekaj, jak ty mówiłeś, bo do ćwiartki mówiłeś dobrze.
Nie no,
Ja bym tak zrobił
albo ćwiartki, albo maksymalnie 3 razy.
200, 300, 300, 200.
Mówisz dużo zmian? No to...
Za dużo zmian.
No to jak mówiłeś ćwiartki, no to 4 byłyby.
Ale to już lepiej, jak ty 300 lecisz, to już ja bym dołożył 50, te 3-4 ruchy dołożysz, to już 350 będzie.
A poza tym tutaj ile możecie zyskać czasu? Tu będziecie co ile, za jakim tempem zapierdzielać?
Słuchaj, Piotrek.
Do odciny, Wojtek, do odciny.
Ale ci powiem, to już będzie po połowie, więc...
No to jak? Bo o to ważne, żeby to...
Jakby, patrz, Piotrek, poczekaj. 50 sekund to jest 250 metrów, to 1,40.
I schowaj się.
Dzięki. Miło to nie wygląda. Wyobraź sobie, że idziemy teraz z kimś ważnym na kolację, rozmawiam z twoim sponsorem i on patrzy dookoła ciebie taki pier na talerzu, żeby jest taki syf, nie? No i ja się zacząłem bronić, że weź, to nie syf, coś tam jadłem
Poza talerzem, poza talerzem.
dookoła. I on zaczął, wiesz, cisnąć, no z tego, no i dalej, dalej.
Ale nie cisnąłem go, tylko tak wiesz. Mówię, Michał, bo to wiesz, to to. A on mówi, dobra, co ty p***olisz, tam pocisnął mnie. Słuchaj, mija 2 tygodnie, jesteśmy na sali, idę, A on tak o, makaron mu spadł i on nie widział, że to widziałem, ale ja akurat przechodziłem, patrzę, tak się zatrzymałem, a on ten makaron z maty je i tak o na mnie.
Co ty gadasz?
No co, k***a? Ja mówię, nic.
Poranek w hotelu w dniu zawodów. Start mamy dopiero wieczorkiem, także jest jeszcze sporo czasu. Tak czy siak wczoraj już strategia żywieniowa mocno nakierunkowana na to, co dzisiaj wieczorem będziemy robić. Czeka nas bardzo duży wysiłek wytrzymałościowo-siłowy, stąd odpowiedni fokus na to, żeby zjeść dużą ilość węglowodanów w formie prostej, w formie złożonej. Dzisiaj od rana również długie, spokojne, wreszcie bezstresowe śniadanko w hotelu. Szczerze to zawsze się zastanawiam, jak oni zarabiają na tych śniadaniach. <laughs> Tyle żarcia. Od rana oczywiście ja jestem zwolennikiem brania już kreatynki na czczo albo gdzieś tam od razu po śniadanku, czy mam trening, czy nie mam. Wierzę w to, że gdzieś tam ta dawka 10 gramów przynajmniej w formie dostarczonej, w formie monohydratu dostarczonej musi być. Nie, mentalnie raczej to jest praca na bieżąco, nie medytuję przed, nie rozmawiam gdzieś tam więcej ze sobą, robię to na bieżąco. Uważam, że taki start jak dzisiaj, jakby to jest jeden z wielu startów, które mam za sobą, jeden z wielu, które mam przed sobą i generalnie presja niczym się nie różni od tym, co robię często gdzieś w normalnych treningach, czy no, na każdych zawodach, na których jestem. Tak, przygotowanie na wieczór, oczywiście przedtreningóweczka, która będzie niezbędna podczas wysiłku właśnie wytrzymałościowo-siłowego, żeby cały czas gdzieś tam podtrzymywać wysoki poziom performance. Dla mnie
Notuję.
Daj.
Oliveira jest dobrym zawodnikiem, <laughs> nie? Ten, co walczył z nim Gamrot.
Gamrot.
Czas Oliwiera.
Tylko jedną rzecz, jaką mógłby wygrać, to wykorzystać moment zaskoczenia. I na przykład na początku walki mógł stać, Oliveira by też stał i Gamrot mógł tak <laughs> zrobić, że chce go uderzyć i wjechać mu od razu w dół.
No stoję.
O tak, patrz, tutaj <laughs> tak biegnie do niego z taką lutą i w tym momencie <laughs> schodzi.
No. I by było już...
Ale to wtedy, ale wiesz, jakby się skończył, jakby on tu powiedział, że gość chce wejść na przykład do...
Nie.
Taki weselniak.
Tak, i on wchodzi i wtedy często Oliveira widzi to i on schodzi, ten zawodnik w dół, bijesz tak, że schodzisz z unikiem i on wtedy tylko widzi.
<laughs> Nie. Ale to tak szkoła o...
Ale nie uważa, że kuplu, nie uważa, że lepszą metodą by na przykład taką zaskoczyć.
Jest godzina 12:30, mój partner treningowy po dłuższej drzemce wstał. Spuchnięty?
Tylko dlatego, że oglądałem Mateusza Gamrota w nocy. Kibicowałem naszym. Tak jak on będzie mi kibicował o 19.
No. Słuchaj, parę słów odnośnie żarcia wczorajszego.
Dużo? Smacznie?
Jakbyś miał radzić, jak żyć?
A.
<laughs> Tanio! Na pewno tanio. To jest...
Słuchajcie, może być... Zawsze masz wyznacznikiem jedzenia są trzy słowa. Jakie, Piotrek?
Tanio?
Tak?
Dobrze.
I?
Smacznie.
Dużo.
Dużo, dużo, dużo.
Dużo. Ale jak nie ma dużo i nie ma tanio, to dobrze... Nie wiem, jakby pierwszą rzeczą, jaką moglibyśmy z tego wyrzucić, by było...
Tak. Smacznie.
Smacznie.
Tak.
Ale na pewno nie możemy <laughs> wyrzucić tanio.
<laughs> No tak, i dużo. No.
Tanio i dużo. Jakby było tanio i niedużo jeszcze w miarę, ale jakby było bardzo tanio, wtedy się weźmie więcej i będzie też tanio. Tak czy siak, żarcia nigdy dość. Dziennie ja żrę około 5-6 tysięcy kalorii w ciągu normalnej rutyny treningowej. Piotrek je więcej, bo jeszcze je na wieczór słoik miodu.
Ja... Nie, muszę ci powiedzieć, że mniej.
Mniej.
Bo ze 108,5, jak startowaliśmy w Poznaniu, dzisiaj mam 102. 6 kilo i cały czas na redukcji od tamtego momentu, od listopada.
Po prostu Piotrek cały czas redukuje, czasami tylko wpadki, że dorwie słoik miodu wieczorem, nie?
No. Ale to jest na zdrowotność.
Ale z drugiej strony jakby konstrukcja słoika z miodem jest taka, że jak się go otwiera, można dokopać się do dna łyżeczką, dopiero wtedy się go zamyka.
Można. Trzeba.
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 900 gramów miodu to dużo?
Nie.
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 Spalimy.
Mhm.
Ile razy w tygodniu trenujemy? Ostatnio liczyłem. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9.
9 treningów.
9, też.
No i w niedzielę rozbieganko ewentualnie, to 10.
No ja to...
10. Każda jednostka trwa przynajmniej półtorej godziny, niektóre 2, 3. No 2,5 max.
Mhm.
Piotrek, ile ty dużo jajek na śniadanie?
Dużo jajek na śniadanie? To jest wszystko powyżej 8. <laughs>
<laughs> Ja się zawsze zastanawiam, mówię, często wspominam, jak te hotele na tym zarabiają, co? Myślę, no jak nasze.
Ale nie było proszkowane jajka. Były dobre.
Nie, dobre, dobre, świeże, wszystkie dobre, pierwsza klasa.
Były dobre. Tak jest. Od razu możemy polecić Hotel Merkury. <laughs>
I w ciągu dnia, na przykład jak mamy start o 19, jesteśmy w hotelu, to wiadomo, tego żarcia sobie też nie ugotujesz, nie przygotujesz dzień wcześniej za bardzo, no to idzie żarcie w stylu, no nie wiem, ja przykładowo wafle ryżowe z dżemem, do tego żelki, jak największa ilość węglowodanów mieszanych. Słuchajcie, w takie dni właśnie jak mamy starty, to gdzieś tam ta proporcja może być nawet pół na pół, nie? Złożone cukry proste do cukrów, węglowodany proste do węglowodanów złożonych, bo jednak w naszym charakterze naszego wysiłku, no to ten zasób glikogenu musi być olbrzymi i na przykład, no nie wiem, mi się nie sprawdzają zbytnia ilość produktów żytnich, czy nie wiem, jakbym miał do wyboru ryż biały czy brązowy, no to wiadomo, żebym wybrał biały z jakimś dżemem. Nie spożywam też za dużo białka ani tłuszczu. Raczej się skupiam, żeby to, co dowalam w kaloriach, nie musi to być olbrzymia ilość kalorii, nie wiem, 10 tysięcy kalorii, to może być nawet 3 tysiące kalorii do startu, 3-4 tysiące, ale w głównej mierze tylko i wyłącznie węglowodany, nie?
Ja generalnie nie mieszam. Staram się jeść to, co w dniu codziennym, tak jak przedtrenuję i tutaj nie kombinuję, nie wprowadzam nowości, bo zawsze to boję się i nie zawsze na mnie to działa. Tak jak na przykład przed ostatnim to za dużo zjadłem i <laughs> się napchałem, myślałem, że im więcej będzie, tym lepiej. A jednak ociężały się czułem i to właśnie tą barierę przekroczyłem. Tak jak Michał mówi, świeżości, a ociężałości.
Generalnie śmiechem żartem, ale czeka nas bardzo ciężki wysiłek. W sensie możemy podejść dwojako, tak? Kręcimy materiał i się bawimy, ale my tu przyjechaliśmy po to, żeby zrobić naprawdę dobry wynik i żeby naprawdę, mówię, skopać tyłek wielu osobom, które gdzieś tam tylko ten HYROX trenują i się na niego fokusują.
Tak jest, 7 smaków egzotycznych według Adasia. Powiem szczerze, że w mojej suplementacji to jest podstawa.
Przed dostawą tego, co jeszcze premium nam daje, bardzo fajnych produktów. BCA.
I EA.
Dokładnie, bardzo fajny zestaw. Uwielbiam stosować podczas ciężkich sesji, nawet jeżeli pomagają tylko trochę, to to trochę robi tak dużą różnicę. Gdzieś tam stosuję je podczas swoich ciężkich sesji potreningowo. Czasami jak są naprawdę wymagające i dłuższe, to wrzucam je w trakcie treningu razem właśnie z carbo. Świetny produkt, naprawdę wygodny w formie tych oczywiście saszetek, gdzie możesz sobie wziąć je na każdy wyjazd, spakować w boczną kieszeń w plecaku i oszczędzić miejsce na duże puchy. Do tego białeczko z premium, które stosujemy również w bardzo fajnej formie w saszetkach, żeby w ciągu dnia, czy nawet po ciężkim wysiłku od razu je uzupełnić i nie ciągać tych dwukilogramowych puszek. Także cały zestawik to już chyba będzie wszystko to, co stosujemy. Jest jeszcze gainer z premiuma, ale akurat go nie potrzeba nam, bo dostarczamy to wystarczającej ilości żarcia, żeby już nie dostarczać go w formie supli. Cały zestaw uważamy must have. 45 minut do startu. Czas się powoli podegrzać. Robimy to tak, że na początku trochę pobiegamy, później jakieś lekkie maszynki. Będziecie widzieli na bieżąco. Tak czy siak, przygotowujemy się do tego. Nie można podejść na odpierdziel, bo jednak to będzie ciężki bieg, do którego trzeba się przygotować, tak? Fokus duży na bieganko, a reszta to będzie dla nas przyjemność. Zobaczcie sami.
Także widzicie, generalnie tu chodzi o zabawę. Nawet jak nie żyjesz, to udajesz, że żyjesz. Udajesz, że jest lekko. Fajna, prawie godzinna zabawa. Zachęcamy do spróbowania. Przy wsparciu PREMIUM NUTRITION. Lecimy dalej.